Zaskakujące kulisy zaręczyn uczestniczki Sanatorium Miłości. Historia jak z filmu. Grażyna, uczestniczka programu Sanatorium Miłości, połączyła swoje życie z Kazimierzem w niezwykły sposób. Ich znajomość rozpoczęła się od niewielkiej karteczki z numerem telefonu, która szybko okazała się początkiem pięknej relacji. Para początkowo kontaktowała się jedynie telefonicznie, a dwa tygodnie później zdecydowała się na wideorozmowę. Wtedy było już przyklepane, zdradziła Grażyna w rozmowie z portalem T V P kropka P L. Do ich pierwszego spotkania doszło w Polsce. Kazimierz przywitał Grażynę z bukietem kwiatów, co już wtedy podbiło jej serce. Następnego dnia para udała się do jubilera w Lublinie w poszukiwaniu pierścionka zaręczynowego. Kazio powiedział, że on mi pierścionek kupi. A u jubilera w Lublinie, gdy sobie ten pierścionek wybrałam, przymierzyłam, to mu podziękowałam i pocałowałam go, wspomina uczestniczka Sanatorium Miłości. Po wyborze biżuterii, ozdobionej ametystem, seniorka nie kryła wdzięczności. Kamień ten ma szczególne znaczenie dla Grażyny, ponieważ jako zodiakalny skorpion czuje z nim wyjątkową więź. Grażynka z Sanatorium Miłości zaręczyła się jeszcze przed pierwszym spotkaniem z ukochanym. Okazuje się, że decyzja o zaręczynach zapadła jeszcze przed pierwszym spotkaniem. Para złożyła sobie telefoniczną obietnicę, która, jak deklaruje Grażyna, była dla nich wyjątkowo ważna. To było jedno słowo moje i jedno słowo Kazia. Nic już nas nie rozłączy, powiedziała uczestniczka siódmej edycji programu. Od momentu zaręczyn Grażyna nie rozstaje się z pierścionkiem. Chociaż na ślub trzeba jeszcze poczekać, Grażyna ujawnia, że na ten moment planują jedynie ceremonię cywilną. Każdy się teraz pyta, kiedy będzie ślub. Jeszcze chwilę. Czekajcie, czekajcie, jest nam dobrze, jak jest i oby dalej tak było. Jeżeli będzie ślub, to na razie tylko cywilny. Ale normalnie do kościoła chodzimy obydwoje. Do komunii mogę chodzić, wyjaśniła. Decyzja Grażyny o zaangażowaniu się w ten związek była wspierana przez bliskich. Jak zdradziła w rozmowie z serwisem T V P kropka P L, kluczową rolę odegrała rada przyjaciółki mieszkającej w Holandii. Od samego początku kibicowała relacji, widząc w Kazimierzu odpowiedniego mężczyznę. Słysząc nasze rozmowy, powiedziała mi, nie wahaj się, gość jest elegancki i fajny. Dodała też, że sama od jedenastu lat jest szczęśliwa z partnerem poznanym przez internet, wyznała Grażyna.
Historia tej pary, która rozpoczęła się od prostego gestu, ukazuje, że miłość może znaleźć każdego, niezależnie od wieku czy okoliczności.